Dwa, i tam. Jestem dziecko kapitan. A to jest seria Wariat, czyli Wariat Głupi, czyli przygody z Minecraft. W tym odcinku, jak mówiłem wcześniej, pójdziemy do kopalni. Yy. Myślałam, że na piątym. Czekaj, gdzie to tam? Ta, potrzebny materiał. Czekaj, miecz muszę sobie iść. Hmm. Muszę iść do mojej nowej kopalni w domu. Zrobię sobie, jak was nie było, sobie zrobię taką mini kopalnię dla siebie.
Piwnicę.
Czekaj, może się przyda węgiel. No to będzie piwnica. <coughs> Ale chlasnęło. Potrzebne mi na, mate- na dużo, dużo. Crafting table trzeba wziąć. Nie, kilof się zużywa. Będziemy grać na normalu. O. Jak mnie kilnie, to mam pecha. Po prostu się wkurzył. Yy, mam jeszcze tam crafting table. Yy, crafting table tu miałem. Raz, dwa. Raz, dwa, raz, dwa. Idziemy na wycieczkę. Jeszcze dirt. Żeby jakby coś to... Jakbym chciał gdzieś wespnąć, a nie mam czego, to musiałbym wydawać cobblestone. No to idziemy w podróż. Jak się będzie kończyło jedzenie, to nie będę już grał na normalu. Ale na chacie to jest przesada. Ale epickie. Jest tu jakaś lawa? Musimy znaleźć jakąś lawę. O, umiem zrobić takie sposoby. Nie, nie spadaj, ja potrzebuję żelaza. Jest, będę mógł sobie. Ja tylko tu przyszedłem po żelazo. Dobra, nie po żelazo, ale nie to. Wiem, że mam kamienne, ale zrobię też żelazo.
I od kiedy... Oh my god. Czekaj, jak już będziemy po ciemku grać, to wtedy sobie włączymy normal. Potrzebne dużo żelaza, żeby zrobić kolejkę potem. Sorry, że mam lagi, ale przesłał mi się film do neta. Bo chyba... No tak. Kręciłem dzisiaj dwa odcinki. Nie no. Widzicie to? Tak wysoko. Nie wierzę własnym oczom. Żelazo. Się boję grać na normalu. Nieraz tak creeper roz... wystraszył, że normalnie... Normalnie tak się wystraszyłem, że nie wiem. I jeden użytkownik mi pisał, że że ja cheatuję jak Jacek ileś tam. Pamiętam go. Yy, I on cały czas wszystko będzie wam pisał. Yy, dziecko wojny dwa, trzy, trzy, dwa, cheatuje. Widzicie, po to właśnie przyniosłem dirt. Ta siekiera matka, bambangoła, Marian Paździoch to pierdoła. Idźcie sobie podniosłem torom, tom, tom. Oj. Czekaj, tylko kopię to żelazko i zaczynamy piękną podróż. Normal. Wyciągamy miecz. Trzeba się trzymać bardzo blisko tego. Lawa! Nie, teraz nie mogę stracić. Przy lawie jest tak dużo materiału. Lawa. Żelazo za dużo mam, będę gonił. Come on. Na końcu żelazo idzie. A nie, to ja już, już jak już nie będę tu przychodził. To jest jedyny odcinek, jak chyba ja z wami będę chodził po kopalni.
Akurat. Mów głośniej.
Będzie to chyba taki jeden tylko odcinek.
Głośniej jeszcze o pół.
Będzie jeden odcinek jedyny. Tam, gdzie
No jeszcze o pół cala głośniej.
to jest taki odcinek jedyny.
Specjalny.
Tak, nie, on nie jest obowiązkowy. Nie trzeba go oglądać.
A tu jakaś...
Czemu nie jesz?
Bo nie chcę. Przecież weź, ble, ble, ble. Żelazko nie chcę się go. A myślałem, że to będzie udana wycieczka. Ja mam nieskończony limit. Yeah.
No, a ja mam już od roku.
To ty masz kanał rogi i masz trzysta pięćdziesiąt? A ja mam czterdzieści siedem?
trzysta, trzysta obejrzeń. No, ale wcześniej założyłem sobie konto tylko po to, żeby szpanować. Żelazo tam było.
Wiem. Ale mnie obchodzi tylko lawa. No ja mam za cenne rzeczy. Nie, dobra, ja nie mam cennych rzeczy. Musimy się trzymać o tak. Bo się boję, że mi nic nie zarobią. Options. Nie S-y. Bo to też jest potworsko. Pipo, papa, pipo. Jak mi to spadnie na głowę, to jest na stary, on nie żyje. <gasps> Prawie spadł. Widzieliście? Jakiś taki coś tam na ty, jakiś na ty. Użytkownik mi się skarżył, że ja cheatuję. Nieprawda.
Wywalisz to, Oliwia, jak ta, popatrz, jak ty jesz, zaraz ci spadnie, rozbijesz talerz i wywalisz wszystko na podłogę.
O kurde. Słyszę zombiaka. Słyszycie? Zombiak. Zombiak nas zaraz zabije. Nie. Eee. Słyszę pęka. Ja się boję. To gdzie on jest?
Ale słuchajcie. Myślałem, że to będzie fajny odcinek, ale materiału zresztą brak. No i dupa zbita. Myślałem, że coś będzie fajnego w tej jaskini. Widzimy, że jaskini pod moim domkiem. Oh yeah. Potrzebna nam lawa. Cztery wiaderka. Musimy mieć lawę. Musimy, musimy. Nas, ja sobie zbiorę później tą lawę. Tylko będę musiał ściąć drzewa, bo mi się spalą. A nie będę marnował materiałów. Oto jesteśmy w domku. Idziemy się przespać, pokażę wam, jakie zrobię przerówki. A, tu to widzieliście. No widzicie, nie starczyło mi szkła, więc tak zrobię. A łóżko. Szkoda, że nie zrobiłem na górze większe, na górze pięterko. A i jak to jest odcinek specjalny, to sobie wejdziemy na inne światy, bo
Na Escape'a będzie kiedyś.
Halloween.
Nie masz zero subskrypcji, więc nawet nie opłaca się robić specjala.
nie jest taki hak na widzów, że na przykład masz dwa tysiące, dwa miliony.
Nie, to nie jest taki hak. To inaczej to działa.
Patrzcie, co sobie wymyśliłem.
Nie pokazuje ci po prostu e, prawdziwej ilości wyświetleń.
Fajny to jest. Tylko tu krzywe wiem. Zepsuło mi się jakiś bóg. Muszę to naprawić. Ale to jest epickie. Wiem, że to jest mało, ale nie chciałem się robić fajniejszego. To jest stoliczek i lampka. Idziemy do jaskini. Do... To jest jaskinia. Patrzcie. Options. Hard. Patrzcie, jaki bóg jest.
osiem minut ma jeszcze na ten specjalny odcinek.
Na przykład patrzcie.
Specjalny w cudzysłowie.
Ile węgla. Słyszę zombiaka.
Gdzie jest? Zacząłem się bać, bo Creeper może... Jest, chodźcie, Creeper. Patrzcie, jaką myślałem fajną zabawę. Jak się nudziłem. Gdzie jest wędka? Patrzcie. Macie zombiaka. Bierzecie go na haczyk. Leci. Widzicie, jak podskakuje? Fajny, bardzo to jest fajne.
Creeper prawie wybucha.
Cześć! Chodź tu. Czek. Idziemy wyżej? Chodź, krówko. Nie no, krowa mi uciekła. Moja ulubiona zabawa, bawi się. Chodź, chodź, krówko. Lecimy na wycieczkę, żaba bije je. Ty chcesz? O kurde. Tam. Pokażę wam moje inne. Piękny świat. Yy, pokazałem wam teraz jeden, dwa i trzy mi zostało. Nie pamiętam, co tam robiłem. Tak się przyznam. A, pamiętam. Dobra, nie pamiętam, co to. Patrzcie. Jak, ile law. Nieskończoność chyba law. Gdzie zostało? Tu, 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 tu. I potem skończymy ten odcinek. Patrzcie. Patrzcie, jak ile odcinek. Jestem na wysypce. Y, tam dalej, jak była pustynia, nie pamiętam gdzie. Tam y, daleko, daleko było normalne życie. Ale to już na tyle tego odcinka, nie będę przedłużając. Koń, yy, następny odcinek, bo to było odcinek specjalny. Ale czwarty odcinek to będzie już taki, nie wiem, co zbudujemy. Ale nieważne, no to się.